Mamo, dlaczego ten kot nie chce nic jeść? Nie wiem, ale umówię się z weterynarzem i zapytam. A ty zabieraj tę karmę i odrabiaj lekcje, a ja biegnę do weterynarza. Dzień dobry, pani doktor. Dzień dobry. Jakieś problemy z kotkiem? Tak, nasz kotek nie chce nic jeść. Co mam zrobić? Muszę pani powiedzieć, że to wina kiepskiej karmy. Pani doktor, jeśli mam zmienić karmę, to musi być tym razem naturalna. Oczywiście. Polecam ARAS. To najlepsza karma na rynku.
Jeśli naturalne karmy dla zwierząt, to tylko ARAS. trzydzieści lat doświadczeń w produkcji naturalnych karm, karmy i dodatki dla zwierząt, dla psa, dla kota i dla konia. ARAS to sprawdzona marka. ARAS. I nareszcie nasz kot chce jeść. Zerknij na naszą stronę internetową w w w kropka polhot kropka p l ukośnik aras.